Witam was wszystkich, to już będzie prawdopodobnie ostatnia sesja nagraniowa Residenta czwórki. Następnym razem wezmę się już za nową serię. Znaczy, postaram się, żeby to była ostatnia sesja. Zostały ostatnie... Pff, masło maślane robię. Zostały dwa rozdzia- podrozdziały. Chyba do pokonania w czwórce i potem już jest koniec gry. Ostatnim razem skończyłem na tym, jak załatwiłem Krausera. Nie było to może zbytnio łatwe, ale jakoś dało radę. Nożykiem go ładnie zajebałem. Idziemy dalej. Mam ładny telefonik od ukochanej osoby. O, oczywiście Sadler.
So, it seems you killed Krauser too.
O, też zabiłeś Krausera.
How shall I return my appreciation?
Ależ jestem normalnie zadowolony.
What are you talking about? I thought he was with you.
<laughs> What are you talking about? Did you really think I'd trust an American? To tell you the truth, I was contemplating how to get rid of him. But thanks to you, that's no longer necessary.
Dobra. <laughs> Czy myślałeś, że ja Amerykaninowi zaufam?
You were just sneaking me out from the start.
Jakim cudem?
Oh, I must hand it to you. You've demonstrated quite a bit of promise by killing Krauser. When your assimilation in Las Plagas is complete, I'll have you serve as my guard.
Zostanę jego marionetką do dymania. <laughs> A, strażnik, w cudzysłowiu.
Unfortunately, I have to decline your generous offer. I have prior engagements.
Będzie mnie używał do przetykania.
<laughs> Enjoy your smart mouthing while you can.
Tak, do widzenia, kochanie. <laughs> O kurde. Sadler, nienawidzę cię.
Verifica la presión de esa válvula. ¿Y tú?
Widać, że przygotowują się na gorące powitanie. Chcą je wybuchowo przywitać.
¿Viste algo? No hay problema.
Wybuchowo i wystrzałowo.
Damn.
No właśnie, niestety mam problem. Ale okazuje się, że jednak mamy farta.
Hey, it's about time.
Sorry, bad traffic. I'll cover you.
<laughs> Tak, korki. <laughs> Ciekawe gdzie, rakietami strzelali. Helikoptery wracały z Iraku czy z Afganistanu i korki były. Ten helikopter chyba by się nie pojawił, jeśli by na wieży nie... Znaczy nie poszlibyśmy na tą wieżę i nie wezwali pomocy. Nigdy nie próbowałem tego robić, ale tak mi się wydaje, że właśnie musielibyśmy się sami uporać z tymi gośćmi w jakiś sposób. Jeśli jestem w błędzie, to mnie poprawcie. Bo do błędu się mogę przyznać, bo może być tak, że jednak on przylatywał bez wezwania. Ale... Ale imprezka zajebista. Dał mi powód do radowania się. No i to jest właśnie wsparcie.
Now that's what I call backup.
The name's Mike. You looking for firepower, you come to the right place.
A jaką... Jak? Mike? Jesteś Mike? Miło mi poznać. Mogę się przedstawić od razu. Eee, może ty trochę uważaj, bo gości to będzie jakaś tam ilość. Shotguna mam trzydzieści, przeładuję go od razu. Póki nic mi tu nie przychodzi. Pistolet też. Dobrze. Teraz można iść. Uuu. Chowamy się? To czekaj, bo Mike będzie rozwalał właśnie te stanowiska z karabinami. Zacznie nakurzać i tam jakaś, nie wiem, wybuchowa beczka jest chyba, bo to eksploduje wszystko. Kto w, pobli- w pobliżu działka z minigunem ustawia beczki wybuchowe? Chyba tylko moi przeciwnicy są tacy świetni. O, ale może trochę naboi się zdobędzie. Uuu, Magnum! Trzeba uważać, czy tutaj koledzy nie przyjdą. O. Nie, tu nie będzie. To stamtąd tylko przychodzą. Trzeba ich powitać. Gdzie jesteście? A, tędy idą. O, karabin mi pomaga. O, ma hełm? No, ale już zginął. Ha, ha, ha. O, następna inwazja. <laughs> Oni już, oni już całkowicie darowali sobie jakiekolwiek porozumiewanie się. Teraz to tylko krzyczą do siebie. O, dynamit. Ale miałem szczęście. Widzę snajpera tam. Dobra. Strzeliłem go raz, to teraz dokończę zabawę ze snajperką. I see you. Szybkie przeładowanko. Ale jak, jak dobrze, że mam do pomocy kolegę. Tak to musiałbym się męczyć. Ale ładnie siebie zabiliście, koledzy. Uważaj trochę, bo we mnie będzie strzelał.
Co to było? Coś wysadził, no dobra, nieważne. Strzelaj tutaj, tutaj, tu, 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 tu. Head popa? Ech, niestety głowy ci nie rozwaliłem. Nie ma! Leżeć, leżeć piesku, leżeć. Zacznij, bierz nożyk. Wiesz, pełno żelaza i witamin. Nóżka. Przeładowanie. Nic nie dostałem, a to chamy. O, idzie gościu kolejny. Znowu trzeba dokończyć sprawę nożem. Dawaj, dawaj. A, widziałeś! Zasztyletowałem cię. To się wydaje śmieszne, bo porównując to ile razy tego gościa musiałem nożem walnąć do walki z Krauserem, to Krauser tyle samo prawie nożem dostał. I poległ. Jeszcze on hełmu nie stracił przez, przed chwilą? Nie. Głowę stracił. Ostrzegałem cię. Nie było traci głowy dla baby jakiejś. Idę tam, <laughs> idę dalej. Chyba już skończyła się ich fala. Pozbieram co tylko tu się... O, ktoś idzie do mnie. A się skrada. <laughs> Jaki pechowiec. Jeszcze amunicję mi dał. O, znowu ktoś poległ. Jezu, ten helikopter to naprawdę niezła pomoc. Tu jest przejście, ale nie, bo ja sobie pozwiedzam. Idę tędy. Kogoś tam postrzelił. O, tu coś jest. Granat. O, fajnie. Tu da się przeskoczyć. Kogo on trafia w ogóle? Halo. A jak się dostać? O, shit! Padam! Panie, helikopter! Właśnie. Gdzie? Szkoda, że oni sami w siebie nie mogą strzelać. Główka, główka. Nóżka i teraz główeńka. Pięknie. Dzięki za pomoc. O, ty kurde, jaki tomahawk. Pff. Na dół. O, i tu jest jeszcze. Kogoś musiał trafić. I naboje do, do pistoletu. Fajnie. Ktoś tu próbował się przedrzeć. Nie wyszło mu niestety to. Na dobre. Żółte ziółko. U! Fajnie. <laughs> Witam pana.
Jaki unik. O kurde. Nie ma! <laughs> Na górę idę. Ciekawe, czy oni z tarczą mogą tu wejść. O, i pela, pela. Nie, do środka nie, nie wchodzę. Nie mam mowy. Wiem, co tam jest. Nie, nie. Nie nakłonicie mnie, przynajmniej na razie. Dobra. Teraz poczekam do panów. Dawaj, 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 wchodź, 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 wchodź. Jezu, jak ty z tą tarczą możesz tak włazić, co? Powiedz mi. Och. Przykry widok. <laughs> O! I kolejny pan. O! Wszyscy panowie marnie skończyli. Idę na dół przeszukać tam. Co mogę znaleźć? Dzisiaj, kiedy obudziłem się z rana, bo miałem trochę... Miałem trochę wcześniej nagrywać, ale obudziłem się ze straszną migreną i niestety ze dwie godziny musiałem pomóc, pomóc, pójść, minąć, plus jeszcze chyba dwa prochy, żeby mi przestało boleć. Pamiętam, że i kiedyś jak nagrywałem, to jakiś miesiąc temu może też tak miałem podobną sytuację, że strasznie mnie głowa rozbolała. I myślałem, że po podobnie nie będę już mógł nagrywać. Na, no, na szczęście. To wszystko to były tylko takie mrzonki. Ale tak to jest, kurde, u mnie jak się późno chodzi spać. Chyba o drugiej w nocy poszedłem? Plus jeszcze przebudziłem się chyba o ósmej rano i od razu mi zaczęła boleć. Chyba źle spałem. Uff. Może jak nagram to, to się położę spać. Która teraz jest? Po drugiej piętnaście. Zobaczymy. A, to nie tak działa. To nie, że ja tu od razu wchodzę, tylko tam jest przejście chyba. No, to, to tędy trzeba przejść. Ej. A! Nie, to nie ta kampania. <laughs> Ja myślałem, że to tu jest. No w tym miejscu, jak się guzik naciśnie, to... Mm, o nie, ten gościu. Jak ja go nie lubię.
Jak on... Osta... Jak? Jak on mi trafił? Przecież tam go nie ma. A to kurde. A to jaki... Mm, podły. Nie egzamine. Miałem skombinować. Miałem wyjaśnić. W tym pomieszczeniu chyba w kampanii A D, bo jest tutaj dodatkowa do blokowania. Yy, jeśli się naciśnie ten przycisk, to pozostałe drzwi się zamykają i ze z góry zeskakują sobie panowie. Myślałem, że to jest ten moment. Fuck you. Ale widzę, że... Ej, no... Jakim cudem on mnie trafia? O, spraya użyję, niech będzie. Może merchant mi kupi jakiegoś. <laughs> Sprzeda. Powiem tak, panie merchancie, ładnie proszę. Sprayik! A tylko jeśli wyskoczy ten robal. Tak, rób uniki. Powodzenia. Jest ten gościu z tym karabinem w ogóle. O kurde. Bym się nadział. Chyba wyjmę Magnuma. Gdzie on siedzi? Eee, cholero, gdzie jesteś? On chodzi. Gdzie on jest? Tam był. O tam. Teraz go nie widzę. Shit. Myślałem, że to słyszę łańcuchy. U, u, u. Nie, to nie tu. Co jest grane? Nie ma gościa. Tam jest! Taki kurde, jedną czwartą życia mi odbiera. A, tam siedzisz, kurde. Szujo jebana. Byłeś. Teraz będę wiedział. Może namierzę do niego ze snajperki. Mam nadzieję, że mi się uda. Niebiosa, pomóżcie. O, jest, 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 jest. A ty, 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 ty. Widzisz mnie? Jak się patrzy. Uuuu.